Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy serialu Złotopolscy, to zapraszam do oglądania.
Złotopolscy to serial obyczajowy emitowany od dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dziesiątego na antenie Telewizji Polskiej. Złotopolscy to opowieść o dwóch gałęziach rodu, skłóconych ze sobą od pokoleń. Nestorami rodziny są bliźnięta Dionizy i Eleonora. Dionizy mieszka w rodowej siedzibie w Złotopolicach wraz z synem Markiem, w tej roli Kazimierz Kaczor, niezależnym senatorem, najczęściej zresztą przebywającym w Warszawie, i jego żoną Barbarą, graną przez Annę Nehrebecką, którzy mają dwóch dorosłych synów, starszego Waldemara, który prowadzi gospodarstwo i wciąż bezskutecznie poszukuje kandydatki na żonę, która zgodziłaby się wraz z nim zamieszkać na wsi, a także młodszego Kacpra, który porzucił szkołę i uciekł z domu, by poświęcić się muzyce. Pod nazwiskiem Górniak zdobył pieniądze, popularność i pozycję idola wielbionego przez rzeszę nastolatek. Miejska linia rodu wywodzi się od bliźniaczej siostry Dionizego Eleonory. Gabrielowie mieszkają w Warszawie. Syn Eleonory Wiesław jest komendantem posterunku policji na dworcu centralnym. Jego żona Marta prowadzi luksusową kawiarnię, a ich syn Tomek właśnie rzucił studia medyczne i jako akwizytor zamierza dorobić się błyskawicznie dużych pieniędzy. Starszy syn Mirek i jego żona Weronika oczekują narodzin pierwszego dziecka. Córka Wiesława z pierwszego małżeństwa Agata pracuje w agencji pośredniczącej w sprzedaży nieruchomości. Był to jeden z najdłuższych wyświetlanych seriali telewizyjnych produkcji polskiej. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku wyemitowany został tysięczny odcinek serialu. Jest to piąta polska produkcja serialowa po Klanie, Samym Życiu, Plebanii i Na Wspólnej, która osiągnęła taką liczbę odcinków. Pierwsze trzy pilotowe odcinki wyświetlono na antenie Telewizji Polskiej dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w ramach konkursu na nową polską telenowelę, w którym rywalizowały także Zaklęta i Klan. Mimo zajęcia drugiego miejsca serial skierowano do produkcji, ale na potrzeby programu drugiego Telewizji Polskiej.
W T V P Polonia odcinki pokazywano z kilkutygodniowym opóźnieniem z angielskimi napisami. Akcja serialu toczy się w Warszawie i podwarszawskich Złotopolicach. Często wspominane są też inne rzeczywiste miejscowości w pobliżu Złotopolic: Załuski, Kamienica, Płońsk, Kroczewo, Stróżewo, Zakroczym i Nowy Dwór Mazowiecki. Jesienią dwa tysiące dziesiątego roku dyrekcja Telewizji Polskiej podała do wiadomości, że z powodu malejącej oglądalności zakończyła produkcję Złotopolskich, tym samym zdejmując serial z anteny po trzynastu latach emisji.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.